Piękna różnica. Cały czas się zastanawiam, jak mogę lepiej ułożyć te torebki, żeby je fajniej, może nie wyeksponować, tylko żebym ja jakby miała lepszy pogląd o, na to, co mam. Tam są z tyłu jakieś ściśnięte, więc hmm, no nie wiem, nie wiem. Jak coś wymyślę, to dam wam znać. Zakładam dzisiaj ten pasek. Bardzo go lubię, bo to logo jest super dyskretne, chociaż jak wiecie, ja lubię duże logotypy. No i przez to miałam niedawno burzę w komentarzach i na TikToku, i na Instagramie, że takie wielkie logo to jest passé, że to wieśniaki noszą, ludzie zakompleksieni. Tymczasem ja ani nie jestem ze wsi, chociaż moja rodzina stamtąd pochodzi, moja mama jest ze wsi i jest to dla mnie raczej powód do dumy, jakby, nie wiem, coś neutralnego niż powód do wstydu. Nie wiem, czemu ludzie w Polsce, jak nie lubią czyjegoś stylu, to właśnie wyzywają go od wieśniaków. To po pierwsze. Po drugie, nie mam kompleksów. Kiedyś może miałam jakieś kompleksy, ale w tamtych czasach nie miałam kasy na markowe <laughs> rzeczy, więc... Chociaż w sumie zawsze miałam, bo odkładałam sobie. O, przesyłka do odbioru. Jezu, cudownie. Nowe ubrania, wiosenne stylizacje. Bardzo się cieszę, taki pasek. Ta koszula ma trzysta lat, dosłownie. To jest taka koszula body i ona jest z T K Maxa. Kurczę, nie wiem już jakie buty do tego. No, pokażę Wam się zaraz w lepszym świetle. Jeżeli chodzi o perfumy, to ostatnio cały czas męczę zapach Alien z Made in Lab, ten odpowiednik, ale dzisiaj mam ochotę na Toma Forda, to jest czarna orchidea, bardzo intensywny zapach, taki zupełnie niewiosenny, ale nie wiem, jakoś naszła mnie chęć na niego. Może dlatego, że patrzę na mój garnitur, który wyłowiłam w lumpie i który był przyczyną, no, grubej dramy, o której zaraz Wam opowiem. Także trochę jeszcze przeprostuję spodnie i pierwszy raz go razem przymierzę, bo ja go oddałam do krawca. Odebrałam od pani krawcowej, potem był w czyszczeniu i teraz mi się trochę wygniótł, więc go przeprostuję i mierzymy. Jest i on. Kość niezgody. E, tutaj były skrócone rękawy, przyszyty guzik, bo jakby zdecydowałyśmy razem z panią krawcową, że zostawiamy jej jakby szerokość naturalną, że <laughs> naturalną, no wiecie, no nie, nie robimy żadnych przeróbek i spodnie były dość mocno zwężane, także zaraz, Luisek, jesteś ciekawy? Zaraz zobaczymy. Luisek aż do mnie tu przyszedł, zaciekawiony. Co mamunia robi? Jestem absolutnie zachwycona tym, jak on leży. Góra będzie na pewno jutro rozpięta, bo ja go zakładam jutro na spotkanie przedsiębiorców trójmiejskich. Spodnie są po prostu idealne. Luisek tu na mnie zerka. Pięknie wyglądają. Nie no, po prostu Obłęd, obłęd. Fajnie mogę ją zapiąć, nie jest taka, wiecie, za duża, ale mówię Wam, ja będę miała jakiś taki beżowy top pod spodem i będę ją miała rozpiętą, albo ona też bardzo fajnie może wyglądać zebrana tutaj paskiem. Zaraz Wam pokażę jeszcze w innym świetle. I słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, ja ten garnitur Bossa kupiłam w lumpeksie w Elblągu. Pojechałam pierwszy raz od wielu lat do lumpeksu z moją asystentką. Spędziłyśmy super dzień, razem ona mnie tam nagrywała i ona ten garnitur de facto znalazła i e, zaatakowała nas, no bo to inaczej nie da się nazwać. Kobieta, która twierdziła, że to jest jej garnitur, że ona go odłożyła tam na jakąś kupę ubrań. I tam faktycznie leżała na parapecie ogromna kupa ubrań, w której wszystkie panie grzebały i sobie wybierały rzeczy. No i ona potem, e, znacie historię, zrobiła wielką aferę na pół Elbląga, na cały lumpeks, że ją okradliśmy i w ogóle. I to nie jest niestety koniec tej historii, bo chyba dwa dni po publikacji filmu zaczęłam dostawać pogróżki z różnych kont. Tutaj Wam wkleję. Ja celowo robię screeny takich pogróżek, bo w razie gdyby mi się coś stało, ja mówię o tym ludziom, że coś takiego się wydarzyło, no to jakby łatwiej będzie szukać. To, to brzmi strasznie, no ale słuchajcie, nigdy nie wiadomo, co takiej osobie przyjdzie do głowy. Jaka była moja reakcja na te pogróżki? One były i na Instagramie, i na YouTubie żadna. Ja od razu to usuwałam, tę osobę blokowałam. Ona pisała z różnych kont. Zero odpowiedzi, zero reakcji i tak naprawdę po tej jednej fali pogróżek ona sobie dała spokój, bo widziała, że nie ma żadnej reakcji. Także zostałam wyzwana od złodziejek, kur, że jestem, że jestem złodziejką z Gdańska, jestem spalona na swoim rejonie i dlatego przyjeżdżam do Elbląga kraść. Takie, słuchajcie, słownictwo, więc ogólnie takie słowo ciśnie się na usta jak patologia. No inaczej tego się nie da nazwać, to jest patologia. No i ten odcień brązu jest po prostu przepiękny, taki czekoladowy. Idealna nogawka, idealny pies. Brak telewizora cały czas nam tutaj doskwiera. Był tu telewizor i zanieśliśmy go do sypialni i prawie nigdy go nie oglądamy, więc trzeba albo go przenieść z powrotem, albo dokupić tu telewizor. I ciągle jakoś, wiecie, no, no, no nie ma w ogóle na to czasu i przestrzeni. A tutaj są rośliny z biura, zaraz Wam pokażę dlaczego. Dajcie znać, tak by the way, co myślicie o całej tej historii z garniturem. Takie rzeczy moim zdaniem powinny być łatwe do zweryfikowania. Taka osoba e, powinna być łatwa do namierzenia po I P. Słuchajcie, jedziemy na spotkanie. Jak wrócę, pokażę Wam, jak teraz wygląda pomieszczenie, w którym kiedyś było biuro. Tręczyk jest grany, słuchajcie, pogoda idealna na tręcz i pogoda idealna na umycie auta. Nie jest idealnie, ale widać progres. Sama myję swój samochód. Nie wiem czemu, jakoś nie ufam tym myjniom. Czy powinnam to zmienić? Nie wiem, ja się boję, że tam wjadę i te takie, wiecie, Elementy, jak to się nazywa? Te takie do mycia, te szczotki, że one będą brudne po poprzednim samochodzie i że ten brud porysuje mi lakier. Bo słyszałam kiedyś takie historie i chyba dlatego wolę robić to sama. I właśnie wczoraj pucowałam ręcznie po myjni. Tak, girl power. Mam spotkanko w Karo Aranżacje. Będziemy rozmawiać o biznesie i kto wie, o czym jeszcze. O, widzę, już pojazd szefa jest. Zobaczcie, jakie piękne realizacje. Może znacie nawet to miejsce. To jest eko... To jest eko sklep, dobrze mówię? Ten pierwszy? Bo nie widzę z daleka.
Zajezdnia Wrzeszcz.
O, zajezdnia Wrzeszcz. A tutaj obok restauracja. Uwaga, gładkie ściany. A tutaj człowiek odpowiedzialny za te piękne realizacje.
Piękna
Tutaj piękna Paulina, którą już znacie. I tutaj kolejne realizacje mieszkań prywatnych. Naprawdę piękne, więc jeżeli szukacie firmy, która Wam zaprojektuje Wasze wnętrze i je też wykona, zostawi Was gotowym projektem, to bardzo proszę.
Teraz się zestresowałem.
Firmy niezawodnej, z referencjami i to solidnymi.
Niezawodna. Dokładnie. Polecamy serdecznie.
W samochodzie.
Jak wygląda samochód prawdziwej bizneswoman?
Ale zobacz jeszcze w bagażniku, co tu znajdziesz.
Słuchajcie, my się znamy z Paulinką tyle lat i tak jak ona się zmienia, rozwija, to jedna rzecz jest niezmienna.
T K Maxx.
To, co jest, <laughs> co to jest? To, co jest w jej samochodzie.
To są płytki Lamania, Lamania i Serat. Piękna kolekcja.
Mhm. A co tam masz? Co przywiozłeś?
Coś dla Oli. A co to jest, to się przekonacie niebawem.
O, jak ładny. Zaczął się RestaurantWeek, to jest taki fajny festiwal kulinarny, w którym szefowie kuchni razem z załogami przygotowują specjalne menu, które jest naprawdę w okazyjnej cenie, bo od sześćdziesięciu dziewięciu złotych zjemy trzydaniową ucztę i my jesteśmy właśnie w Butchery and Wine, taka sama restauracja jest w Warszawie, znaczy o takiej samej nazwie, bo taka sama na pewno nie jest, ale jest ten sam właściciel, ta sama koncepcja, bardzo wysoka półka. W związku z tym moje wymagania są naprawdę top. Całą relację zobaczycie na moim story, a ja sama jestem bardzo ciekawa, co mnie tutaj dzisiaj spotka, bo menu festiwalowe jest topka. W przepysznym obiedzie w eleganckiej restauracji nadeszła pora na spalenie spożytkowanych kalorii. No i najlepiej spalać je pomiędzy półkami zakupowymi. Oczywiście żartuję, ale jestem, nie, byłam niedaleko takiego outletu w Gdyni, do którego zawsze chciałam przyjść. Zawsze odkąd zobaczyłam go na TikToku jakiejś dziewczyny, że to są kosmetyki w ogóle przecenione z osiemdziesięciu złotych na pięć. I jestem tu i naprawdę to są takie rzeczy, jestem w szoku. Wow. Co tu się dzieje? Paletki za szesnaście złotych i mix, mgiełki, szampony, wszystko, po prostu wszystko tu jest. Maseczki dla Livi i jej psia psi. Sera do twarzy za cztery złote. Także dzieje się tu. Zrobimy zaraz open box, a tu słuchajcie, kolejne paczuszki. O Boże, jak ja lubię paczki otwierać.
To jest ten moment. Ten vlog jest w ogóle bardzo, wydaje mi się, różnorodny, bo cieszyłam się z kosmetyków za złotówkę i za trzy złote, a teraz otwieram paczkę z butami Prady. I właśnie tą różnorodność w życiu bardzo lubię. Bardzo lubię. Nigdy nie zapomnę swoich korzeni, nigdy nie zapomnę tego, skąd pochodzę i w jakich czasach się wychowywałam, kiedy mierzyłam dżinsy na kartonie na rynku. <laughs> I muszę wam powiedzieć, że wspominam te czasy z ogromnym sentymentem. Więc dla mnie wszystko, co związane z takim klimatem, jest po prostu bardzo pozytywne. Dobra, tu mamy podziękowanie za zakupy. Historia tych butów. Po prostu ja nie miałam nic do powiedzenia. Była okazja i moja Paulinka zamówiła mi buty. Właśnie muszę jej oddać kasę, bo dzisiaj zapomniałam. Była bardzo dobra promocja na Answear. I teraz zobaczmy, jak one wyglądają. Osobne woreczki. To też są bardzo przyjemne chwile, takie rozpakowywanie. Papier trochę wymięty. Mm. <laughs> Te buty są tak piękne, że aż brzydkie. <laughs> Nie, inaczej, tak brzydkie, że aż piękne. Nie, no one, Piotrek, one wyglądają jak do kościoła. <laughs> Oh my god. Mają w sobie coś absolutnie pięknego i jednocześnie coś absolutnie brzydkiego. I kojarzą się trochę z luksusem, a trochę z rynkiem. <laughs> I z wieszeniem na kartonach. No dobra, zaraz przymierzymy. Tutaj zaczerpnę opinii moich domowników. Taki fajny obcasik. W sumie najlepsze mokasyny, jakie mam, to są te, które sama zaprojektowałam. Już ich nie ma w sprzedaży. One się wyprzedały w zeszłym roku. Tak mi się wydaje, może jakieś pojedyncze pary, ale tak. I to są najwygodniejsze buty, jakie mam, także zobaczymy te. One są jednocześnie piękne i, i też dziwne. Przody mi się podobają, ale z boku, no nie wiem, kurczę, no takie naprawdę buty księdza, no tak mi się kojarzą. Może na święconkę będą fajne, że tą mam skarpetę fajnie odciśniętą. Zobacz, jak to wygląda od tej strony, no nie wiem. Nie wiem, czy jestem modowo gotowa na takie mokasyny. Idę zapytać Oliwię. Oliwciu, potrzebuję twojej porady. Co myślisz o tych butach Prady?
Uff.
<laughs>
Brzydkie.
Dziwne, nie?
Mm, brzydkie, nie pasują do ciebie.
Te przody są ładne, ale ten bok? No nie? Taki dziwny jest ten fason.
Nie podoba mi się w ogóle.
No nie wiem. Nie pasują do mnie te buty, nie? A przodem jak stoję?
Nie, jak dziadek.
Lubię dziwne buty, ale chyba to jest dla mnie too much. No i niespodzianka jest niezbyt udana. Paulinka, i tak cię kocham. <laughs> Więc na pocieszenie. Zobaczcie, jaki piękny pokój. Pamiętacie, co było na tej ścianie? Moją artystyczną wizję. Granatowa ściana i lustra, no to już tego nie ma. I pokój jest gotowy na urządzenie pod gości.